Lechia kropka net, biało-zielona strona życia. Serwis internetowy kibiców Gdańskiej Lechii.
Serdecznie na konferencji prasowej po e, meczu Lechia Gdańsk-Sandecja. Poprosimy o, o krótki komentarz trenera e, gości, e, a następnie tradycyjnie pytania.
Dzień dobry. No cóż, przyjechaliśmy tutaj, e, wiadomo, jako spadkowicz już, natomiast chcieliśmy się gdzieś tam jeszcze godnie pożegnać z Ekstraklasą i powiem tak, że pierwsze minuty nie wyglądały dobrze i nie zapowiadało się na to, że wywieziemy stąd chociaż punkt. Po bramce jednak gdzieś zaczęliśmy grać lepiej i ten mecz mógł się zakończyć różnie. Wracamy z tym jednym punktem, na pewno jesteśmy rozczarowani tym, że tak to się potoczyło, ale cóż, no, życie, życie biegnie dalej i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dziękuję.
Witam wszystkich. Myślę, że jeśli chodzi o sam mecz... Witam serdecznie. Jeśli chodzi o sam mecz, no mógł się potoczyć w każdą stronę i można powiedzieć, że każda drużyna mogła wygrać. Myślę, że byliśmy bliżej tego zwycięstwa, stworzyliśmy dużo sytuacji, różne były fazy w tym meczu. Mówiąc tak o samej grze, na pewno jesteśmy zadowoleni z wyniku, ale, ale myślę, że dla mnie bardzo istotna była wiedza i, i, i doświadczenia dla mnie i dla moich zawodników, szczególnie tych młodych z tego meczu. I myślę, że ta informacja, jak, jak wygląda to nas, nasze zaplecze, jak, co mamy, z czego możemy korzystać w, w przyszłości, na pewno jest bezcenna i cenniejsza niż może nie trzy punkty, bo, bo chcieliśmy wygrać dla kibiców i widać to było, że do końca walczyliśmy. Natomiast no, musimy myśleć, wiemy, jaki ten sezon jest, jaki sezon był i, i, i musimy myśleć o przyszłości i ten, ten mecz, tak jak zapowiadałem, potraktowaliśmy bardzo o, o, tak przyszłościowo i, i, i trzeba to wyciągnąć wnioski z, z tego meczu, przeanalizować i, i tyle. Jeśli są jakieś pytania, to, to bardzo proszę, pewnie będą się wiązały z inną odpowiedzią.
No właśnie, trenerze, ja mam pytanie o te kwestie kadrowe, bo już było podane, którzy piłkarze się żegnają z Lechią. No i mam pytanie, czy to jest koniec pożegnań, bo wiadomo, że jaka jest sytuacja chociażby z Grześkiem Wojtkowiakiem, Błażejem Augustynem, może Miloszem Krasiciem. I pytanie drugie o João Oliveirę. Czy chcielibyście, żeby został i czy będziecie czynić starania o to, aby dalej w Gdańsku grał Simeon Sławczyk?
Tak, będziemy czynić starania o Simona i o Oliveirę, natomiast no, wiadomo, że wiele spraw się składa na to, żeby, żeby to doszło do, skutki, do skutku. Też wiemy, że poruszamy się w określonych realiach finansowych i poprosiłem, żeby, żeby to było do rozpoczęcia rozgrywek, żeby było wyjaśnione. Nie chciałbym, żeby powtarzała się sytuacja, że czekamy na zawodnika do sierpnia, września, bo i później trafia do nas zupełnie nieprzygotowany. Także jeśli to ma się stać, to chciałbym, żeby to było przed dwunastego czerwca i, i taka była moja sugestia w stronę zarządu, żeby tak było. Jeśli chodzi o, o rozstania, no to tak jak tutaj wszyscy wiemy, no wielu zawodników odchodzi i, i to nie jest sprawa zamknięta, ta selekcja będzie trwała cały czas. Wielu zawodników ma naprawdę duże zaległości treningowe i mimo że mają ważne kontrakty, niektórzy dostali jeszcze kredyt zaufania i dostali ogromną pracę do wykonania w tym okresie przerwy, w tym okresie przejściowym, bo tak naprawdę to już jest okres przygotowawczy i mają sami się przygotować. Zrobimy testy na początku, jeśli wyniki tych testów nie będą zadowalające i, i nie pozwolą nam dalej pójść z pracą, to, to, to no będziemy, z, no po prostu ja nie będę widział miejsca w zespole. Dla takich zawodników określony pułap musi zawodnik być. Nie ma później czasu na budowanie wytrzymałości tlenowej, na, na nabieganie. To zawodnik musi zrobić sami, te podstawowe rzeczy, przyjść na określonym poziomie i dalej dopiero możemy pracować. Także, także tak to wygląda. Zasady są bardzo jasne i ja myślę, że pokazałem, że jestem cierpliwy, konsekwentny i, i tak będzie. Może Lechia będzie inną drużyną, ale na pewno będzie lepiej przygotowaną i na pewno będzie lepiej biegającą, lepiej walczącą jeszcze, bo, bo tak to sobie wyobrażam. Dopiero później dołożymy do tego piękno gry, kunszty i taktykę.
Jeszcze mam jedno pytanie o takiego piłkarza, którego pan nie widział w tej drużynie, a który chyba w dalszym ciągu jest waszym zawodnikiem, bo nie było żadnej chyba informacji, że już nie. Romario Balter, który został przez Lechię zawieszony.
Powiem szczerze, że no nie znam zawodnika tylko z przekazu telewizyjnego, natomiast zupełnie nie mam wiedzy na ten temat, jaki jest jego status i na pewno rozpatruję każdego zawodnika, który jest, jest, jest naszym zawodnikiem, bo ściągamy wszystkich zawodników z pierwszej ligi. Także jeśli tylko formalnie dostanę zielone światło, że zawodnik się zgłosi, ale, ale zupełnie nie wiem, jak wygląda sytuacja i, i jeśli, jeśli tak by się stało, że, że, że byłby do dyspozycji, to, to, to ja nie mówię nie, ale, ale mówię nie, zupełnie nie wiem, jak sytuacja w tej chwili z nim wygląda, bo myślę, że tych spraw ostatnio było wiele, wiele na głowie i, i to utrzymanie zapewniliśmy sobie niedawno, także nie wszystko jeszcze zdążyliśmy omówić i, i taką strategię działania na przyszłość jeszcze podjąć.
Trenerze, to jeszcze odnośnie przyszłego sezonu chciałem się zapytać, jak wygląda sytuacja Rafała Wolskiego? Czy on wznowi już zajęcia od tego dwunastego czerwca, czy jeszcze, jeszcze będzie ta rehabilitacja trwała i jakie pan też z nim wiąże nadzieje?
Rafał dołącza do nas od dwunastego czerwca, natomiast no, czeka go przynajmniej miesiąc do dwóch treningów indywidualnych, także liczymy, że do treningu z zespołem tak stricte do udziału w grach wejdzie no, pod koniec sierpnia, także taki, taki jest termin, powiedzmy, na tę chwilę po wynikach badań. Jesteśmy w kontakcie, był tutaj i liczę na niego, bo to jest dobry zawodnik, natomiast widzimy, jak w wypadku Lukasa, no, na pewno po takiej kontuzji zawodnik będzie miał wzloty i upadki i ta forma, trzeba się liczyć z tym, że to będzie takie wprowadzenie, powiedzmy, ta runda dla niego, ja się z tym liczę, ale, ale też wiążę z nim duże nadzieje, bo, bo wiemy, jakiej klasy to jest zawodnik, ale, ale no, będzie już z nami, także będę mógł coś więcej powiedzieć.
Czy są jeszcze jakieś pytania?